Aż tak?
Też nie.
Może.
Też za tobą.
A na pewno.
Nie wiem, dlaczego nie lądują tu, gdzie startują.
<laughs>
Ty, co z tym motorem? Kupuj ten motor, to będziemy się robić.
Ja motor kupuję, to mamy motor przecież. Robi.
No to nie, a ty mówisz, że robisz ten trawca na motor.
Ten motor.
Ta, to dużo mówi, wiesz?
Tak. To czy to jego była ta?
Co?
Odpowiedź nie twoja?
Tak, to jest jego, wiesz, wizja. Tak będzie mówił, że ja wreszcie mnie tak będzie molestował, aż pójdę i zrobię, bo wiesz, nie da spokoju.
Zobacz,
Co?
taki motor to może jeździć nie bez prawa jazdy.
Nie, bo jakaś pojemność że jest wyższa i że cię policaj cię zrobi cap i ci zrobi mandacik.
No.
Co on to tworzy? Pewnie mu niedobrze, już widzę po nim. Bo się nachyla do tyłu.
Czego?
Bo to boliło mu dupsko ładnie.
To, że mu cofa?
Że mu niedobrze, no. Bo mówi, że do tyłu, do przodu wtedy głowę daje. I to już widzę po nim, że on chce.
Nie, bo patrzę na dron. Ja bym żygnął i leciał dalej.
No teraz będzie miał super do rana, do wieczora.
I nadal leci.
Jego,
No teraz by się na pewno załapał.
Jeszcze go ciągnie w górę.
jak on nie chce latać, a jego drze do góry. Patrz, jak go niesie teraz. Cały czas do góry.
Nie.
Trzeba korzystać.
Ja mam 5 km od Krakowa do końca.
Andrzej, jak bomba.
No.
Andrzej, ląduj!
Tylko robię i mnie wyrzuca z komina.
Jezu, takie topienie koło nas.
A bardzo nisko pod nie będę przeciągał
Będzie tak.
Ja tak widziałem na YouTubie.
No.
Gość tak szybko.